Czy zastanawiałeś się kiedyś, ale tak na poważnie, poświęcając temu więcej niż kilkanaście sekund, dlaczego utrata wagi i redukcja jest taka ciężka i wiąże się z wieloma porażkami? Ja się zastanawiałem i doszedłem do jednego wniosku, że od sukcesu dzieli się tylko jedna rzecz. Nie jest to kwestia twojej silnej woli, zaangażowania czy determinacji. Wszystkie te elementy w dłuższej perspektywie czasu cię zawiodą. Tak naprawdę chodzi o nawyki. I mam tu na myśli nawyki, które już masz, a które doprowadziły cię do stanu, w którym się znajdujesz, oraz te, które warto, żebyś nabył, żeby się z tego stanu wyrwać. Pewnie myślisz sobie teraz, redukcja wcale nie musi być taka ciężka, bo już kiedyś zrobiłeś dobrą formę i wyglądałeś dobrze. I w sumie jestem w stanie ci przyznać rację, ale mam dwa pytania. Dlaczego mówisz o sobie w czasie przeszłym, czyli że wyglądałeś dobrze i zrobiłeś dobrą formę, oraz czy ta twoja dobra forma sprzed lat nie jest tak naprawdę lekko wyidealizowana? Teraz zanim przejdziemy dalej, chcę Ci wyjaśnić, na jakie etapy ja dzielę redukcję. Pierwszy etap to etap, w którym znajomi zaczynają zauważać, że schudłeś i dobrze wyglądasz w ubraniach. Drugi etap to ten, w którym zaczynają być widoczne już mięśnie brzucha i nie wstydzisz się ściągnąć koszulki na plaży czy basenie. I do tego momentu redukcja jest naprawdę łatwa i przyjemna. Schody zaczynają się dopiero w trzecim etapie. Trzeci etap to ten, w którym twoje barki, klatka piersiowa i brzuch są już naprawdę ostre. Widać żyły, widać włókna mięśniowe, a na plaży robisz bardzo dobre wrażenie. Czwarty etap zarezerwowany jest dla osób startujących w zawodach sylwetkowych, więc tym się nawet nie będziemy zajmować. I teraz wiecie trochę filozofii, bo w życiu już tak jest, że do jednego celu prowadzi często wiele dróg. I czasami takie błądzenie po omacku może być przyjemne, na przykład na wakacjach, zwiedzając jakieś nowe miasto bez wcześniejszego researchu. Ale podczas redukcji interesuje nas tylko jedna droga. Jest to droga optymalna. I tutaj w grę wchodzą wspomniane wcześniej nawyki. Pierwszy i zarazem najważniejszy nawyk to nawyk liczenia kalorii. Posłuchaj, fizyki, tak jak i matki, nie dasz rady oszukać. Nie ma wspaniałej diety cud, ani szamańskich sposobów na to, żeby zrzucić zbędne kilogramy. Równanie jest proste. Jesz mniej niż twój organizm potrzebuje Chudniesz, jesz więcej niż jesteś w stanie spalić, tyjesz. I żeby dojść do wspomnianego wcześniej etapu trzeciego, musisz liczyć kalorie. W dzisiejszych czasach sprawa jest naprawdę prosta. Istnieje masa aplikacji, która Ci w tym pomoże. Tak naprawdę jedyne, co musisz zrobić, to zważyć posiłek. Jeśli wyrobisz sobie nawyk ważenia i liczenia kalorii, sukces jest gwarantowany. Pewnie z tyłu głowy słyszysz głos mówiący: nie, nie mam na to czasu, nie będę wszystkiego ważył, nie będę wszystkiego wpisywał, to jest zbyt czasochłonne. Ale pomyśl sobie, ile razy mówiłeś, jeszcze ten jeden serial na Netflixie, jeszcze ten jeden film na YouTubie. Gwarantuję Ci, że te trzydzieści minut, które trwał serial, wystarczy Ci na wpisywanie posiłków do aplikacji przez cały tydzień. Aż tyle i tylko tyle. Drugim nawykiem jest nawyk planowania posiłków. Spokojnie, nie każę Ci teraz rozpisywać wszystkich posiłków na dwa tygodnie do przodu. O, w dłuższej perspektywie czasu to i tak skończy się porażką. Mówię o dwóch posiłkach, dwóch pierwszych posiłkach, które zabierzesz ze sobą do pracy lub do szkoły kolejnego dnia. Będą one stanowić często połowę, a może nawet sześćdziesiąt procent Twojego dziennego zapotrzebowania, więc tak naprawdę większość pracy będziesz miał już za sobą. Kojarzysz efekt jojo, nie? Każdy z nas w swoim życiu miał przynajmniej jedno takie wydarzenie, które dostatecznie mocno go zmotywowało, żeby zrzucić zbędne kilogramy. I mógł to być ślub, jakieś spotkanie po latach ze starymi znajomymi, czy po prostu forma na wakacje. Osiągnąłeś swój cel, a po pewnym czasie waga i tak wróciła. I wiesz dlaczego? Bo wróciłeś do starych nawyków. Ludzie traktują dietę czy proces utraty wagi jak egzamin w szkole. Zakuć, zdać, zapomnieć. Dzięki tym dwóm nawykom proces będzie wyglądał tak, że zakujesz, zdasz, ale nie zapomnisz. Jeśli wyrobisz w sobie te dwa nawyki, o których wspomniałem, proces będzie wyglądał zupełnie inaczej. I oczywiście jest jeszcze wiele innych czynników, takich jak rozkład makroskładników, adaptacje metaboliczne, timing posiłków czy trening, które mogą stanowić o sukcesie, ale dzisiaj nie chcę o nich mówić, bo tak naprawdę stanowią one może dwadzieścia spośród stu procent sukcesu. Moim celem było uzmysłowienie Ci tych dwóch kluczowych elementów, które będą stanowiły fundament sukcesu. Przynajmniej moim zdaniem. Pamiętaj tylko, nawyku nie wyrobisz w dwa dni, dwa tygodnie czy dwa miesiące. Niektóre książki mówią o czterech miesiącach. Z jednej strony jest to do zrobienia, z drugiej strony na swoim przykładzie uważam, że zajmuje to znacznie więcej czasu. Pomyśl tylko, jak długo budowałeś w sobie nawyk wieczornego zasiadania przed telewizorem z paczką chipsów, piwkiem czy pudełkiem czekoladek. Pół roku, rok, A może nawet dwa. A były to czynności kojarzące się pozytywnie, które dostarczały masę dopaminy. Więc wyrobienie tego nawyku było o wiele łatwiejsze. Albo pomyśl w ten sposób. Jak długo zajęło Ci zbudowanie tych nadprogramowych kilogramów, które aktualnie masz? I przyjmij, że Twoja redukcja czy budowanie nawyku zajmie minimum tyle samo czasu. Chciałbym, żebyś po tym filmie zapamiętał dwie zasady. Sukces w redukcji osiągniesz wyrabiając sobie odpowiednie nawyki oraz że fizyki nie da się oszukać i musisz liczyć kalorie. Kieruj się jedną zasadą. Co do buzi, to do apki, a życie stanie się proste. To wszystko, co miałem do powiedzenia. Cześć jak czapka. Mamy to.